Arcybiskup Stanisław Gądecki, metropolita poznański, napisał we wstępie do rzymskich pasji, że życzę każdemu, kto weźmie do ręki tę książkę, by nabierał sił w pielgrzymowaniu ku życiu wiecznemu. Krzysztof Zanussi rekomenduje tę książkę tak. To trzy w jednej. Pierwsza książka to wędrówka po Rzymie. Spotkanie piękna to dla turysty. Druga to osobista opowieść Hanny Suchockiej o wielkopostnych wędrówkach. To dla nowoczesnego pielgrzyma. I wreszcie ciekawie dobrane fragmenty Biblii. To dla ascety. Po odwiedzeniu San Nicola in Carcere premier Hanna Suchocka zapisuje, że usłyszane tam skargi Jeremiasza z psalmu zwanego Modlitwa Oczernionego brzmią bardzo współcześnie, bo i my zbyt łatwo szermujemy ostrym słowem. Równie trafnie mówi o tym list świętego Jakuba Apostoła o słowach pełnych zabójczego jadu. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Czyż nie jest to celny opis także współczesnego języka?
A w naszym studiu premier Hanna Suchocka, ambasador Rzeczypospolitej Polskiej w Watykanie i pan profesor Jerzy Miziołek, znawca i miłośnik Włoch, historyk sztuki z Uniwersytetu Warszawskiego. Pani premier, 44 kościoły, przeszło 40 dni postu, nie tylko, bo też dni świąteczne, ale ile w rzeczywistości trwało tworzenie tej książki?
Książka powstawała, jak z niej wynika, w przeciągu 9 lat. Tyle lat pielgrzymowałam do kościołów stacyjnych, zanim napisałam książkę. W tym roku już z książką w ręce robiłam tę pielgrzymkę po raz 10. I muszę powiedzieć, że było mi niezwykle miło, że towarzyszyło mi w tej pielgrzymce wielu Polaków, którzy już tę książkę przeczytali i z nią przyjechali do Rzymu. I to była dla mnie wielka satysfakcja, albowiem w momencie, kiedy doszłam do wniosku, że może warto spisać to doświadczenie pielgrzymowania, miałam wiele wątpliwości, czy to zostanie dobrze przyjęte, czy warto się dzielić takimi jednak bardzo osobistymi refleksjami dotyczącymi tego pielgrzymowania. Ale myślę, że ten okres Wielkiego Postu w tym roku, ten bardzo szczególny Wielki Post, uświadomił mi, że warto było.
Powstał szczególny przewodnik, z jednej strony turystyczny, z drugiej strony przewodnik duchowy.
Najwięcej wątpliwości może miałam co do tych refleksji duchowych, bo się zastanawiałam, czy to zostanie dobrze zrozumiałe, czy nie będzie odebrane, że ja chcę kogoś pouczać, nauczać, a nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to swoim doznaniem, ale także i swoimi pytaniami.
Swoim doznaniem podzielić się.
Ja chciałam tutaj przekazać, zawrzeć pytania, z którymi boryka się współczesny katolik, który nie jest tylko wciągnięty w określone formułki, ale czasami zadaje sobie pytania, nawet bardzo często zadaje pytania, ma wątpliwości, spotyka się z różnymi przeciwnościami losu i pragnie znaleźć odpowiedź na pewne rzeczy. I w tej książce starałam się także właśnie zawrzeć te pytania, Czasami zawiesić głos, jak to się mówi, nie dopowiadając, ażeby właśnie każdy czytelnik mógł wczuć się w tę sytuację i sam poszukać odpowiedzi i poszukać drogi.
Panie profesorze, a jak historyk sztuki ocenia tę pozycję?
Ta książka dla mnie jest rzeczywiście książką niezwykle cenną, bo nie tylko poszerza moje pole poznawcze. Tak, mogę to powiedzieć jako ktoś, kto studiował w Rzymie, w Papieskim Instytucie Archeologii Chrześcijańskiej, jako człowiek, który co roku wielokrotnie w Rzymie bywa, że z tej książki się czegoś nauczyłem. Nie tylko duchowości, nie tylko przypomniałem sobie coś, co znam też z innych książek o kościołach pasyjnych, pisano przy rozmaitych okazjach, ale ta książka nie tylko przypomina o tym wielkim pielgrzymowaniu duchowym w dni Wielkiego Postu, ale jednocześnie czyni to w sposób niezwykle naprawdę piękny. Piękny dlatego, że przeplata, jakby to powiedzieć, duchowe przeżycie, religijne przeżycie z odrobiną cappuccino i z rogalikiem. Tak, nasze życie musi takie być. Musimy coś jeść, musimy coś pić, a jednocześnie powinniśmy podziwiać dzieła sztuki i powinniśmy umieć się skupiać przed wielkimi dziełami sztuki religijnej.
No właśnie, chciałabym Państwa zapytać, bo Wieczne Miasto to takie miejsce, gdzie sakrum miesza się z profanum. Jak się odnaleźć w pięknie w dziełach sztuki, a jednocześnie w miejscach świętych?
Ja myślę, że Rzym daje ku temu świetną okazję, dlatego że Rzym sam jest skonstruowany, tak, jak co zresztą pan profesor potwierdzi jako znawca, że na budynkach, które my nazywamy profanum, a zatem kultury starożytnej, niechrześcijańskiej, budowano w nie, wbudowywano świątynie chrześcijańskie. Przeplatało się jedno z drugim. I my dzisiaj mamy, w tej książce tu piszę o tych kościoły, w których mury są murami starych pogańskich świątyń. Ktoś by powiedział, że to jest to profanum, a my wchodzimy tam z naszą religią, się tam modlimy i wprowadzamy sakrum. Zatem to przeplatanie się w Rzymie jest stałe. Ja powiem jeszcze więcej, nawiązując do wypowiedzi pana profesora, że też właśnie zastanawiałam się pisząc, że czy będzie dobrze przyjęte to, że stale piszę o tej, że idziemy na kawę, że idziemy na to cappuccino po tej mszy świętej. Ale teraz, po napisaniu już tej książki, często siedząc w kościele podczas mszy świętej wsłuchuję się w czytania i bardzo często właśnie uświadamiam sobie, że przecież Chrystus stale mówił uczniom, idźcie, poszukajcie miejsca, gdzie możemy zjeść wieczerzę, prawda? Nie tylko ostatnią wieczerzę, ale także w trakcie. Idźcie, znajdźcie, gdzie możemy usiąść. Czyli jest to pewien element, który także jednoczy.
Czyli z książką Kościoły stacyjne Wiecznego Miasta pani premier Hanny Suchockiej możemy dotrzeć tam, gdzie ze zwykłym przewodnikiem nie dotrzemy, a dodatkowo mamy jeszcze wskazówki duchowe. Bardzo dziękuję Państwu.
Dziękuję.
Dziękujemy.